Przybądźcie widzowie i cieszcie oczy show, jakim jest osoba iluzjonisty, geniusza z Achmatow. Znany w całym imperium, charyzmatyczny łowca talentów zagarnął sobie serca niezliczonych fanów swoimi zaskakującymi występami. Iluzjonista w celu stworzenia trupy wyselekcjonował sobie zespół złożony z najbardziej figlarnych i nietuzinkowych osób spotkanych na ulicach imperialnych miast. Nikt nie jest w stanie odgadnąć, co w oczach iluzjonisty oddziela przegranych od zwycięzców, jednak trzeba mu przyznać, że w jego szaleństwie jest metoda. Dzięki cudacznemu wykształceniu oraz smykałce do showbiznesu, występy iluzjonisty zaskakują wysoko postawionych, jak i samego imperatora, czy starszych członków loży magów. Występy iluzjonisty zapewniają Akademii Magii stały dopływ uczniów pragnących dogłębnie poznać jego sztuczki, jednak ku ich rozczarowaniu, takiego rodzaju czarów Akademia kategorycznie odmawia uczenia. Sława i tłumy fanów jego wiernej grupy cyrkowej pozwoliły mu na współpracę z imperatorem w celu charytatywnego zbierania funduszy na zwalczanie skutków działalności kultu bambusa w imperium. Mimo że występy trupy zawsze odbywały się punktualnie, ku zaskoczeniu gawiedzi, ostatni występ został przesunięty w czasie o całe pięć minut do przodu, powodując niewielkie niepokoje wśród oczekujących Achmatowian. Całe szczęście iluzjonista uspokoił fanów, przekazując swoim wiernym widzom, że przesunięcie wystąpiło, ponieważ Tomka, jego głównego asystenta, rozbolał brzuch. Iluzjonista to mag, który używa zaklęć, jak i płonącego miecza. Występ z asystentem to zaklęcie iluzjonisty, po którego użyciu obok gracza pojawia się asystent Tomek. Jeśli użyto tej umiejętności trzymając zaklętą wędkę w głównej ręce pomocnik, po kilku sekundach zada znaczne obrażenia wszystkim graczom wokół niego. Jeśli użyto tej umiejętności trzymając zaklętą wędkę w drugiej ręce Tomek, po kilku sekundach przywróci znaczną ilość punktów zdrowia oraz da niewielką ilość punktów życia w postaci tarczy wszystkim trafionym graczom wokół niego. Ochotnik z widowni to kolejna umiejętność bohatera, która pozwala iluzjoniście zamienić się miejscami ze wszystkimi trafionymi celami, także ze swoim asystentem Tomkiem. Po użyciu umiejętności gracz otrzymuje bonus do prędkości poruszania się na kilka sekund, a wrogowie zostają oślepieni i spowolnieni na krótki moment.